Na boisko zapraszamy Kolektyw Radwanice.
Zawodnicy P K S Max Łany, trener. Panie trenerze, co to dzisiaj za zawody ważne?
Tak, bardzo ważne, ale pierwsze jeszcze nie trenowaliśmy, ale dzisiaj zaczynamy, zaczy, zaczynamy od tego turnieju. Tak, w ramach, w ramach treningu, żeby chłopacy sobie pograli i jakoś zaczęli godnie ten rok.
To jest rozpoczęcie sezonu dwa tysiące trzynaście.
Tak, rozpoczęcie, tutaj, tutaj jest organizator F C Akademii. F C Akademii myślę, że bardzo dobra organizacja, różne drużyny, z którymi nawet nie możemy się spotkać na tych turniejach, takie jak Odra Opole, Orzeł Ząbkowice. Naprawdę dobry turniej, dobra obsada, bardzo dobra organizacja.
A tu jesteście gospodarzami, to boisko wam chyba sprzyja.
No powinno, powinno nam sprzyjać.
Zaraz podopiecznych zapytam. Możecie się przedstawić, chłopaki?
Powiedz, jak się nazywa.
Musicie troszkę głośniej mówić, bo tu jest duży hałas na sali. A ty jak masz na imię? To bramkarzem jesteś.
Julek.
Julek. Rozegraliście już dzisiaj mecz?
Tak.
Ile? Jeden, dwa, trzy?
Trzy jeden dla nas. Jeden mecz mniejszy.
Wygraliście?
Tak.
No to boisko wam sprzyjało. Trener zadowolony będzie z was dzisiaj?
Tak. Mamy nadzieję. A mieliśmy już nie grać.
Czemu?
Za mało zawodników przyjechało na początku.
A i jak sobie poradziliście?
Trener zadzwonił po jeszcze jednego i innego.
Przyjechali. Udało się.
To trener, trener cieszy się autorytetem, widzę, jak przyjeżdżają zawodnicy na telefon.
<laughs> No tak jest. Jak... Tu jeszcze jest dwóch zawodników.
Widzę zawodniczka i zawodnik. Jak macie na imię?
A ja Jagoda.
Grałaś też dzisiaj, Jagoda, już? Już grałaś dzisiaj? A kto kopnął bramę? Kuba, kto? No gratulacje. Myślę, że jeszcze dzisiaj spotkamy. Ile macie jeszcze meczy?
Jeszcze dwa, teraz jeszcze dwa w grupie i...
Wygracie turniej?
Tak.
Życzę wam tego. Dzięki za rozmowę. Trenera poprosimy, żeby się przedstawił.
Grzegorz Woszczyk, trener P K S Łany.
Dzięki.
To są pierwsze rozgrywki w tym sezonie? Pierwszy taki...
Pierwsze, pierwsze rozgrywki w tym sezonie. Humory dopisują.
Drużyna piłkarska się posila. Proszę powiedzieć, skąd drużyna jest? Proszę się przedstawić jako trener.
Radwanic, kolektyw Radwanice.
I dzisiaj mamy jakie mecze? To są jakieś bardzo ważne, czy takie rozgrzewkowe?
Bardzo ważne.
Naszego
Nie jest tak. Uśmiechajcie się teraz.
Jesteśmy drużyną z Opola, członkowie O K S Odra Opole, drużyna U dziesięć, czyli dwa tysiące trzeci rocznik i trzech zawodników z dwa tysiące czwartego rocznika. To tyle. Przyjechaliśmy tutaj, żeby pograć.
Drużyna doświadczona, jak długo gracie ze sobą?
Drużyna nie jest doświadczona w bojach turniejowych. Nie mamy jakoś zbyt wielu turniejów, ale staram się nadrobić.
A dzisiejszy turniej to jest wasza pierwsza taka potyczka z przeciwnikami w tym roku?
W tym roku tak, nie, w tym roku druga.
W tym roku tak.
W tym roku druga.
Czyli co, jakie macie wyniki, ile tam bramek żeście kopnęli? Ile meczy wygranych, ile przegranych? Zero przegranych. Czyli rok się zapowiada dobrze, rozumiemy. To co, wygracie turniej? No i bardzo dobrze. Dziękuję wam bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy.
Dzięki.
Przede wszystkim witam, witam, witam odbiorców telewizji lokalnej. Bardzo mi miło, że, że spotykamy się na turnieju, który mam zaszczyt, któremu mam zaszczyt patronować. Skąd ta idea, skąd pomysł? No, pomysł y, y, urodził się z grupy znajomych, z którymi mam często okazję się spotykać, który, którzy są pozytywnie zakrę, zakręceni na temat piłki nożnej.
Łany są znane z tego, że tutaj piłka nożna jest rozgrywana od wielu, wielu lat. Młodzi chłopcy drużyny Oldboyów, poważne mecze. Czy jest optyka w gminie, w Radzie Gminy, żeby wspierać, żeby wspierać Łany w tej inicjatywie także finansowo?
Tak, chcia, chciałbym powiedzieć od razu, że w momencie, kiedy powstał pomysł zorganizowania takiego turnieju, od razu padł, padł, padło hasło, że musi być to zorganizowane w Łanach. Chcemy w ten sposób promować Łany. Ja jako przewodniczący Rady szukam, szukam miejsc, które godne są takiego miana, gdzie, gdzie piłka i nie tylko sport jest rozwijany z taką pasją, jaką, jaką tutaj obdarza to pan Zbyszek Wolfinger i grupa, która, która go otacza. Chcemy im tutaj zapewnić komfort, komfort rozgrywania tej, tej, tej piłki nożnej. Udało się to, myśl, myślę, że tutaj z tym tematem żeśmy sobie poradzili. Niemniej jednak chcę wrócić do tematu, że, że Łany to jest takie centrum sportowe naszej gminy, gdzie, gdzie, tak jak tutaj zostało powiedziane, oldboje, różne grupy wiekowe trenują na, na wielu boiskach przygotowanych przez pana Wolfingera, który, który jest pasjonatem piłki nożnej, który jest pasjonatem sportu i każdorazowo, kiedy jest to tylko możliwe, wspiera gminę Czernica i ludzi zaangażowanych sportowo w naszej gminie.
Ej, ten mały szedł. Będzie kamień na
Podczas dogrywki sędzia Tomik przerywa grę. Trenerzy ściągają kolejnych zawodników do swoich zespołów. I faul do znalezienia zwycięzców do ekipa Wrocławia.
Pięknym finałowym meczem zakończył się ten turniej. Ja bardzo poproszę o zabranie głosu y, organizatora i fundatora głównej nagrody o Puchar Przewodniczącego Rady Gminy Czernica, pana Jarosława Jagielskiego.
Dziękuję za sołtysowi za oddanie mi głosu. Ja bardzo jestem przejęty tym, tym, tym dzisiejszym wydarzeniem. Bardzo mi się podobało, bardzo, bardzo mi się podobała gra, gra fair play przede wszystkim. Cieszę się, że mogłem w jakikolwiek sposób przyczynić się do tego, że, że ta dzisiejsza, ten dzisiejszy spektakl piłki nożnej mógł dojść do skutku. Muszę tutaj nadmienić, że mimo tego, że jestem fundatorem tych nagród, bez zaangażowania się osób, które są tutaj dzisiaj na, na tym, na tym, w tej hali sportowej, no nie udałoby się tego przedsięwzięcia y, y, zrealizować. Ja pozwolę sobie wymienić te osoby z imienia i nazwiska, żeby nie były anonimowe, bo warto te osoby tutaj w jakiś sposób wyróżniać, bo dzięki tym osobom niejednokrotnie taka impreza powstała. Proszę Państwa, pierwszą osobą, którą, którą wymienię dzisiaj, która jakby była pomysłodawcą, inicjatorem tego wszystkiego, jest pan Daniel Michalski, który stoi tam. Ja myślę, myślę, że mimo tego, że tak gdzieś z boku stoi, uda mi się namówić go, żeby wręczył jedną z nagród. Pan sołtys już go przekonuje, myślę, że to dojdzie do skutku. Proszę Państwa, drugą, drugą osobą, która podjęła pomysł tego, tego, tej spartakiady, tego turnieju, jest pan Jurek Misztal. Proszę o zabranie.
Radny Kamieńca Wrocławskiego. No nie, nie ukrywam, że, że właściciel sklepu, który ufundował nam dzisiejsze kiełbaski, herbatę i to, co wszystko było do spożycia, to dzięki panu Jurkowi Misztalowi. Proszę jeszcze raz o brawo. Jesz, jeszcze dwie osoby, które, które zasługują tutaj na, na wyróżnienie. Proszę Państwa, gdyby nie udostępnienie każdorazowo, kiedy, kiedy o to tylko poprosimy, i chęć, jak już, już było zrealizowania, współuczestniczenia w tych przedsięwzięciach, no byłoby nam trudno to zrealizować. Proszę Państwa, jest, myślałem, że schował się gdzieś tam, ale jest, siedzi tutaj za, za siatką pan, pan Wolfinger. Bardzo skromna osoba, ale naprawdę, naprawdę oddana yy, nie tylko piłce nożnej, każdemu rodzajowi sportu i niejednokrotnie tutaj korzystamy z jego gościnności. Panie Zbyszku, dziękujemy. Jeszcze jedna osoba, ja myślę, że może by wypadało od niej zacząć. Gospodarz tego terenu, gospodarz tego sołectwa, Rysiu Wychódzki, sołtys Łan.